Nie, nie, nie. Radom. Radom. W Radomiu zaczynamy nasze dzisiejsze The Street View. Najpierw w Białymstoku, teraz w Radomiu. Ech. A zapomniałam założyć słuchawek, to jest obowiązkowe dla mnie. <laughs> E, więc tak, zaczynamy może tutaj. E, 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 O. Dzisiaj miałem... Było fajnie ogólnie. Oprócz tego, że lagowało. Lagowało D L C, które kupiłem do S dwa. No i jak zauważy, możecie zauważyć, nie ma dzisiaj y, wylosuj. To miało być. Spowodowane jest to tym, że po prostu już wylosuj już naprawdę nie mam już siły do, te, do montowania w ogóle ogólnie tego. No i tutaj tą uliczką pojedziemy. No i ten. Może zamiast Keno powróci, może... Nie wiem, tak się zastanawiam, czy nie powrócić z losowaniem Keno. Kto by chciał w sumie. Ech, miałem reaktywować N G T V Extra, ale mi się nie chce też. Chcę się już powoli tracę pasję do tego całego N G T V już. Zamknięte w ogóle drzwi, czy jak? No jakoś nisko wylądowałem, więc ym, ten. Więc jadę tutaj. Było kiedyś taki mod do S dwa, że można, by, by, że można było po prostu jechać po Radomiu i ty po innych miastach z województwa mazowieckiego ogólnie. I tak był ten mod. Nie wiem, czy na obecnej wersji, bo niedawno była aktualizacja, to działa. Na tej aktualizacji, co dodali Korsykę i te, i te tereny do D L C, które kupiłem, te D L C, no. No i się cieszę, że kupiłem, bo jestem jednym z pierwszych graczy, które, który te D L C kupiło po prostu. Kupiłem czternaście minut po, po premierze.
No i jako drugi zrecenzowało to te, te D L C na Steamie, więc jak, chce, jak ktoś może zobaczyć, jak ktoś ma ochotę, to może sobie zobaczyć. Od razu się wyświetlą e, ten, opinie polskie. No i tutaj się przenosimy, bo tam droga, tam nic nie ma. Dlaczego tak krzyczy? Dlaczego tak za uszami? Za drzwiami, znaczy. Jakimi uszami? Ale aż tutaj słychać, mimo że drzwi są zamknięte, to i tak słychać ostro. No, ślepa uliczka. Niestety. Dobra. Ale to trochę dziwne, że słychać aż te odgłosy aż tutaj, chociaż drzwi są zamknięte. Nie rozumiem tego po prostu. No i mi się niewygodnie siedzi, muszę wstać. O. Nie chcę mi się przerywać. O. Ha. Dobra. Może na tą... Zobaczmy dalej tą, tę, tę ogrodniczą. A tutaj ciekawa uliczka. Krzyżowa. Fajna ulica, naprawdę. Fajnie się nazywa. Gromadzka, Krzyżowa. <laughs> Nie, niezłe. Nie, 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 niezłe się, nieźle się nazywają te ulice, naprawdę. Tutaj wracamy na Juliusza Słowackiego. Ogrodnicza tutaj jest, ale tam ciekawego nic nie ma. Chyba że ta uliczka, bo mnie ciekawi. Długo jojo, długo jojojojowska. Tak, to, to, tak przeczytałem. Naprawdę, nie musicie, nie musicie mi załatwiać jakiegoś logopedy, bo nie, nie mam problemu z mową, nie mam. E! Dobra, co? To tutaj, tutaj czerwiec. Tak, tutaj czerwiec dwa tysiące dwunasty, tak brzydko wyglądało, teraz piknie. Piknie. Tylko dlaczego tutaj, tylko dlaczego tutaj ustąp pierwszeństwa powinno być, że ten, ta, ta, ta długopisowa, nie, długojowska, czasami piszę, czasami mówię długopisowa, bo mi się kojarzy trochę. Dobra, przerwa reklamowa, zaraz wracamy.
Witam po przerwie. Um, jesteśmy już w innej części Radomia, bo ta część już się mi już znudziła. Także no, poszukuję jakiegoś ciekawego miejsca w tym Radomiu, no. Że, że tak powiem. Um, e, fajna uliczka, aż zajrzę tutaj. No ja lubię... Nie wiem, nie wiem jak u was, ale ja wolę takie osiedla blokowe, że takie bloki są i w ogóle inne takie jeszcze są. Takie blokowiska, że takie kwadratowe. Ja najbardziej lubię patrzeć na bloki, bo, bo dają kształt temu miastu. To dają kształt mieś, mia, miastowi. Mia, jak to się wymawia? Mieście, mieście chyba, ja nie wiem. Daje kształt mieście, o. No i żwirki i góry. Dobra, nieważne. Skończmy ten temat, że, że dlaczego to się dziwnie nazywa? Dlaczego to się dziwnie nazywa? Dlaczego to się dziwnie nazywa? Dobra. Um, jesteśmy na jedenastego listopada, nigdzie nie skręcamy, chyba że na Żwirki i Góry. Tak było. A tutaj jakaś warszawska. Tutaj było jakieś skrzyżowanie? Nie, nie wiem. To była jeszcze szara szeregka, ale nie chciało mi się na te... No niczego mi się nie chce praktycznie, niczego! Bo jestem leniem. Chyba za, teraz zakończę odcinek, zapewne. Ten odcinek nagrywam o dwudziestej pierwszej jedenaście z opóźnieniem. Uaa. Odcinek z opóźnieniem kolejny. Chyba już skończymy, bo nic tu nie ma ciekawego do, ten, do odwiedzania. A na tym razie skończymy.
Ej, wow, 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 wow. Gdzie mnie, gdzie mnie ten? Dźwięki stąd akurat już słychać tutaj też. O, tutaj wskoczymy na to osiedle, no. No, ciekawi mnie. Michałów. O, i tutaj sobie wskoczymy. No tu oczywiście jakieś twarze, niby zamazane, a nie zamazane. Więc kto tu ma rację? I Google, ogarnij się z tym nieza-, ten niezamazywaniem twarzy, bo, bo nie, ktoś po prostu tego nie życzy sobie, żeby, żeby jego twarz na przykład w takim The Street View zostało po ten. No i tutaj skończymy chyba dzisiejszy odcinek, tak. Em, dobra, kończymy. Także to było na tyle. Widzimy się już y, niebawem. O, o, u, u. Dobra. Znaczy, znaczy w niedzielę. Widzimy się w niedzielę. To było na tyle. Widzimy się już w niedzielę. Pa!